Cześć, z tej strony Adrian z czytelni komiksu Między Kadrami. Stół, jak widzicie, jest pusty, ale bez obaw za chwilę pojawią się komiksy, bo dzisiaj będzie kontynuacja, no właśnie. Będziemy zamykać kwestię Nokturnu. Filmy o serii Nokturn pisanej przez Rama Piątego są również na naszym kanale. Dzisiaj będą ostatnie akty. Ten akt trzeci zamyka nam Nokturn, no i podsumuje całą historię. Jeżeli oglądaliście poprzednie filmy, to możecie się domyślać, jakie będą konkluzje. Ale jak mówią, spróbujmy dojść do tego po kolei, więc na pewno będzie Nokturn, będzie oprócz tego jeszcze Batman Zdarskiego i to, co przecięło Batmana Zdarskiego, czyli event Absolute Power. Ale wróćmy do naszego Nokturnu, więc jakbyśmy mieli krótko to podkreślić. Nokturn, no przez kilka tomów grupa kozaków, którzy tym razem nie wyglądają na, stu, na styl amerykański, tylko bardziej powiedzielibyśmy jakiś taki perski, arabski i tak dalej. Dużo tutaj jest bardzo nut, trochę z zupełnie innej stylistyki. Przejmuje tak naprawdę Gotham i postanawiają powiesić Batmana. I tak można w gruncie rzeczy streścić to wszystko, co się wydarzyło przy całym tym bełkocie, który jest przy tych poprzednich tomach. No i cóż mogę powiedzieć dalej. Jeżeli chodzi o ten tom, który, w którym jesteśmy tutaj, no to ten tom jest tak samo słaby jak wszystkie poprzednie. Ja będę się trzymał tego, co, o czym powiedziałem wcześniej, że jest to pudrowanie kupy, czyli no po prostu mamy mnóstwo takich elementów wizualnych i stylistycznych, które są z zupełnie innej stylistyki, bo jak powiedziałem, ze świata arabskiego dużo jest takich elementów, ale one nie pełnią żadnej funkcji, jeżeli chodzi o historię. Poza tym, jeżeli chodzi o ten tom, który teraz oglądacie, to w nim chodzi o odbicie Batmana tak naprawdę przez jakąś taką bandę nieudaczników, powiedziałbym. No może nie bandę nieudaczników, ale ewidentnie bandę drugoplanowych postaci pod wodzą Catwoman, która próbuje tego Batmana odbić. A w międzyczasie jest dużo kobiet, które się zmysłowo dotykają. Albo się lubią bardziej, albo się lubią mniej, więc jest to wszystko jakieś takie, takie bardzo dziwne. I to, co przede wszystkim mnie razi, to to, że no tutaj mamy właśnie takie dziwne sceny. Dziwne czy dziwne. Nietypowe, o, tak powiedzmy. To, co mnie razi w całej tej historii, to to, że skoro oni byli tacy wszyscy sprytni, mówię o tych naszych kozakach z innego świata i tak łatwo tego Batmana ograli, no to jak ci z kolei pod wodzą Catwoman tak łatwo mogli ich znowuż ograć jak gówniarze. No, dla mnie jest to w ogóle nieprzekonujące, a poza tym to się wszystko toczy przez jeden długi tom. Zaletą tej historii na pewno jest warstwa wizualna, bo ogólnie rzecz biorąc Ram ma dobrych rysowników tutaj.
I bardzo lubię okładki. Okładki są takie ciekawe i są w nich emocje. I tutaj tom ostatni. Jak rozmawiałem z Wojtkiem na naszej grupie, to pytał mnie, czy jest coś, co ratuje trochę tę historię. Otóż tak, to znaczy w tym tomie zaskakująco dobrze wypada ta opowieść, w której Batman jest na pustyni i poszukuje siebie i przeżywa taki sen na jawie. No, jest to wykorzystanie takiego motywu, który, na którym bazuje większość współczesnych religii. Wiele objawień i podobnych przypadków miały miejsce właśnie w, w jakichś sytuacjach odosobnienia, pustynie, jakieś groty i temu podobne. To jest naprawdę bardzo dobrze rysowane. I te historie, które przerywają tę główną historię, są też w porządku. Zwłaszcza powiem o jednej. I tak naprawdę jakby ktoś się uparł, to on mógłby zacząć stąd czytać ten Nokturn i to by się obroniło. Ale przejdę tutaj do pewnej jaskółki, czyli do tej historii w tym miejscu. Ona jest pisana przez niejakiego Dana Watersa. Ja dzięki Kamilowi Szumikowi wiem, że, wiem, że on pisze nowego Azraela i on tę historię, His Name Was doktor Hurt, napisał naprawdę dobrze. To jest, jak powiedziałem, tutaj taki, mm, taki przerywnik wyłącznie, czy taki element wspomagający, czyli taki support byśmy powiedzieli, ale jest to naprawdę dobra historia i on też naprawdę dobrą historię napisał. Mówię o tym Danie Watersie tutaj z Azraelem. Więc jeżeli to jest taki wabik na sprawdzenie, czy to jest dobry scenarzysta, to moim jest do-, zdaniem jest dobry. I tak naprawdę, jak powiedziałem, można by było zacząć czytać tę historię mniej więcej od tego tomu, który jest dosyć taki grubaśny. I w tym tomie moglibyśmy się zorientować, że gdzieś Batman się znajduje, ktoś go pojmał, on w tym momencie będzie starał się powrócić do Gotham, przeżywa podróż jakąś taką w głąb siebie i siebie poszukuje. W tej części historii jest to już pisane dużo lepiej. Zwłaszcza podoba mi się to, w jaki sposób scenarzysta pisze tą już opowieść i powrót Batmana do Gotham City jako nieco innego człowieka i to później w jaki sposób będzie przebiegało wyjście z całego tego Nokturnu, czyli odzyskanie Gotham, też jest napisane dobrze. Niemniej jednak, jak widzicie, jest to schematyczne do bólu. To, co razi, to też wchodzenie w relacje przez scenarzystę, które są już dawno zamknięte i brak pomysłu na nowe relacje. Niemniej jednak napisane jest to dynamicznie. W odróżnieniu od poprzednich historii jest to nieprzegadane, nie jest to okraszone jakimiś niepotrzebnymi bajkami ze świata Orientu, tylko jest to pisane w sposób prosty, ekscytujący w, w miarę i niezły. Tylko wtedy się pojawia pytanie, po co były te wszystkie tomy, które wiodły nas do tej historii. Przeczytałem na jednych, jednym z zapowiedzi, na jednej z zapowiedzi tego tomu taką adnotację, że to jest prawdopodobnie najlepsza historia z Batmanem od dekady. To znaczy, ja nie wiem, co kogoś skłoniło do tej niepoczytalnej wypowiedzi, Bo uważam, że nawet Mariko Tamaki jest od tego lepsza. No ale moja ocena całości tutaj no jest po prostu strasznie negatywna. A więc odpowiadając na pytanie rzeczonego Wojtka, czy ten tom jest lepszy od pozostałych? Tak, on jest lepszy od pozostałych, natomiast czy on ratuje tę historię? Nie. Dlatego, że nawet okoliczność, że w sumie moglibyśmy ten tom czytać w oderwaniu od wszystkich pozostałych i dość szybko zorientować się, o co w nim chodzi, no jest też pewnym probierzem, po którym możemy ocenić jakość w cudzysłowie tego komiksu. No bo skoro możemy zacząć od tego tomu i to nawet jakoś sensownie wyjdzie, no to po co były te wszystkie tomy, które wiodły do tej historii? I też prawda jest taka, że Detective Comics no nie ma ręki, nie ma szczęścia od pewnego momentu do dobrych scenarzystów, bo to, co Tamaki robiła, było bez sensu i to, co tutaj robił Ram Piąty, też było bez sensu. Jedyny plus to są, tak jak powiedziałem, rysunki, bo warstwa wizualna jest niezła, okładki, bo też są fajne, uważam, że kolorystycznie to też wypada dobrze i chórki. Czyli te historie dodatkowe, ale w tym tomie, gdzie zaczął pisać Dan Watters, ponieważ te historie, w których miał przyjaciela, nazwijmy to komisarz Gordon, nie były dobre. Wszystko kończy się po prostu nawalanką i walką wszystkich ze wszystkimi, gdzie główny bohater oczywiście to wygra, bo jakże mogłoby być inaczej. Tu jest druga dobra historia Dana Wattersa z Nightwingiem i z Azraelem, który tutaj przezna, przebrał się w kostium, który znamy z Knightfallu. Więc nie. Z mojego punktu widzenia ja bym tego nie polecił najgorszemu wrogowi. Nie wiem, czy scenarzysta się pogubił, czy był taki nacisk ze strony redakcji, że to tak źle wypadło, ale wypadło to po prostu źle. Być może chciał napisać jakąś historię naprawdę, naprawdę dobrą, która byłaby czymś więcej aniżeli typowa historia z superbohaterami, natomiast to jest, tak jak powiedziałem, schematyczne, przegadane, źle zbudowane i kończy się to w taki sposób, jaki mogliśmy zakładać, że się skończy. Jednocześnie nie pcha historii z Batmanem w żadną stronę. Po prostu jesteśmy w punkcie wyjścia. Nic w gruncie rzeczy się nie ruszyło. No i jak wobec tego miałbym tutaj powiedzieć coś więcej? Spójrzmy na okładki. No tak jak powiedziałem, okładki są naprawdę fajne. I plus tutaj jest taki, że nie są zmniejszane. Tak naprawdę jak spojrzymy na te wykładki, okładki, to ich jakości świadczy to, że Kelly Jones paradoksalnie tutaj jest najsłabszy, bo on trochę zrobił okładek wariantowych, a no mnie jego okładki podobają się najmniej. Na przykład ta tutaj, widać, że to jest odcinanie kuponów od tego, kim Kelly Jones kiedyś był i nadal jest, i nie wybija się to poza poziom taki, który on sobie gdzieś tam ustawił, czyli żadnego rozwoju nie widać, ale facet ma już też swoje lata, to też nie ma co. Tutaj jest okładka narysowana jeszcze raz, która przywodzi nam wspomnienia z czasów Semika.
Nawet fajnie to wyglądało. No więc uczucie takiego niesmaku i miejmy nadzieję, że Tom Taylor, bo ci, którzy, ty, tym, którzy nie wiedzą, powiem, że to Tom Taylor przejmuje serię Detective Comics już od kolejnego mm, hardcover, bo ja zmieniam, zbieram w hardcoverach, już nie, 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 nie czytam w zeszytach. W związku z tym kolejny hardcover będę miał z Tomem Taylorem, więc będzie fajny. Tutaj, tutaj będzie Dark Prisons, czyli będzie Chip Zdarsky. Jak powiedziałem, jestem zadowolony z rajdu Zdarskiego. Tutaj on zamyka tę historię związaną z Failsafe. I niestety ten tom, no, trochę mnie rozczarował. Dlaczego? Nadal to jest dobrze napisane, ekscytująco napisane, ale wydaje mi się, że pojawił się problem z pomysłem, jaki ma, miał Mark Waid na historię Absolute Power. To znaczy absolutnie ten adwersarz Batmana tutaj jest ciekawy i myślę, że on ma szansę co pewien czas w mainstreamie się pojawić. Mówię o Failsafe'ie, czy tutaj raczej o Zurze, o Zur-En-Arrze, który w gruncie rzeczy oni tutaj jakby, nie spoilerując, w pewnym momencie łączą w sobie tę jedną personę. Niemniej jednak to jest fajna historia, fajnie napisana. Jest taka jeszcze ciekawa historia tutaj zamykająca z klonem Batmana i teraz plus tej historii to na pewno to, że Chip Zdarsky bardzo wychodzi ładnie z różnych problemów, które stworzył między innymi Tynion czwarty. Czyli z tego, że Bruce Wayne stracił pieniądze i z tego, co Mariko Tamaki rozwinęła z kolei w swoim rajdzie w Detective Comics, zamieszkał na przedmieściach, chodził na party z sąsiadami, co było naprawdę głupim pomysłem. No, brak kasy i sprowadzenie Batmana do garażu i do tego, że budował sobie różne rzeczy w kanałach, no naprawdę było głupim pomysłem. Tutaj mamy historię płynnie napisaną, aczkolwiek ona ewoluuje Batmana w stronę postaci, które są bliższe Spider-Manowi, powiedzmy, aniżeli Mrocznemu Rycerzowi. Niemniej jednak jest to fajnie pisane. Jednak tutaj wchodzi już ta Amanda Waller, tutaj wchodzą pomysły Marka Waida. W związku z tym, no, to trochę psuje konkluzję tej historii, bo ja się domyśliłem, w jaki sposób ta historia się zakończy. To znaczy, czytając to od początku, wiedziałem, że Batman ma do czynienia z przeciwnikiem, który jest od niego lepszy pod każdym względem i był tylko jeden sposób tak naprawdę na pokonanie tego przeciwnika i Batman musiał, musiał użyć do tego swojego sprytu i tutaj mamy finał tej historii. Musiał użyć swojego sprytu i musiał zwrócić się o pomoc do rodziny i to się udało. Niemniej jednak Mark Waid miał zupełnie inny pomysł na wykorzystanie postaci Failsafe'a, przez to jakby ta epickość tego zakończenia zostaje rozmieniona na drobne. Bezsensownie moim zdaniem. I od tego momentu, który w tym miejscu widzicie, zaczyna się pewien chaos związany z tym, że no, będziemy musieli sięgnąć do tego Absolute Power, żeby się dowiedzieć, o co chodzi. Tutaj mamy natomiast to, co ja lubię w komiksach, czyli taką historię dodatkową z klonem Batmana.
I tu to jest taka, takie spojrzenie na to, jak życie Batmana mogłoby się ewentualnie potoczyć, jak mogłaby wyglądać jego starość i jego koniec. To jest też to, co eksplorował w swoim rajdzie Tom King, czyli wyjście poza ten schemat tego wiecznie młodego Batmana i poruszenie trudnych tematów, zwłaszcza dla nastolatków, czyli śmiertelność, śmierć, starość, zniedołężnienie i temu podobne. Bardzo epicko i wzruszająco do końca napisano, ciekawie, jako przerywnik, ale jednocześnie tu, jak powiedziałem, Zdarsky domyka pewne wątki, czyli rozwiązuje w ciekawy i powiem szczerze, niewymuszony sposób problem z utratą ręki przez Mrocznego Rycerza, problem z brakiem kasy przez Mrocznego Rycerza, co jest rozwiązane w sposób przekonujący, i szereg innych problemów, które zrobił Chip Zdarsky. Między innymi też rozwiązuje problem e, związany z relacją pomiędzy Bruce'em Wayne'em i Catwoman, ustawiając to w takim miejscu, że to może pójść w bardzo różne kierunki. I to się kończy tutaj. A tutaj pojawia się taki tie-in, będzie dalej, już łączący Absolute Power z, z właśnie z Batmanem, z tym rajdem głównym. I powiem tak, rysownik, który tutaj będzie odpowiadał za tę historię, no moim zdaniem nadaje się z całym szacunkiem do jakiegoś G I Joe czy do Transformersów, a nie do rajdu głównego w Batmanie. To znaczy tego typu rysownicy, którzy dobrze rysują maszyny, świat przedstawiony, natomiast mają dwie miny w swoim zasobie głównych bohaterów i wszyscy mają takie same miny, jakiś dziwny wytrzeszcz, no nie powinni rysować tego typu historii. Tutaj mamy już wprowadzane elementy z Absolute Power i one są wprowadzane w taki sposób, że ja jednak sięgnąłem do tego hardcovera, bo chciałem się dowiedzieć, o co w tym chodziło. Dlatego, że no, yy, Chip Zdarsky to pisze, ale robi się tutaj taki galimatias i takie poszarpanie tego komiksu, że postanowiłem, że do tego sięgnę i za chwilę powiem wam, czy warto. Tu jest właśnie o tym evencie. Nie ma tu żadnego wprowadzenia tak naprawdę, oprócz tego, że Amanda Waller, i to się dowiecie z okładki, więc myślę, że to też nie jest spoiler, postanowiła pozbawić głównych bohaterów mocy i ich zniewolić. O tym, czy to jest dobre, czy niedobre, już za chwilę. Ale tak jak powiedziałem, facet w ogóle nie radzi sobie z mimiką tutaj. Nie radzi sobie z mimiką, a wszystkie postaci, takie postacie, tak jak mówił u nas Hubert Ronek, pozbawia, po, pozdrawiamy Huberta, wyjąwszy niektóre kadry, no, wyglądają, jakby były rysowane z jakichś modeli. Nie ma w tym w ogóle jakiegokolwiek zacięcia i pomimo, że to nie jest jakieś niedokładne czy niedopracowane, ale tak jak powiedziałem, nie jest to rysownik na tego typu serię regularną i odstaje od tych rysowników, którzy do tej pory rysowali Batmana. I to jak powiedziałem, tu już nam się tyle pojawiało królików z kapelusza, i tyle nawiązań do różnych rzeczy, że postanowiłem do tego Absolute Power sięgnąć, tym bardziej, że pojawiły się jeszcze jakieś historie łączące z Absolute Power z innymi superbohaterami, między innymi na wyspie Amazonek, gdzie ja już tego w ogóle nie zrozumiałem. Więc pojawia się pytanie, czy w tym gąszczu chaosu, chaosu, przepraszam, jest sens, żeby sięgnąć do tego, tego eventu, tego Absolute Power. No to więc teraz wam o tym opowiem. To jest ten Absolute Power z bardzo dziwnym papierem w środku. To pisze Mark Waid i to rysuje Dan Mora. Jeżeli chodzi o ten event, to yy, od razu powiem, że nie warto do niego sięgnąć. To znaczy nie warto. To nie jest napisane źle, bo to jest kompetentny scenarzysta. Pomimo że jest to historia schematyczna do bólu, która niczym nas nie zaskoczy, to jednak też bardzo dynamiczna, płynnie napisana, jak najbardziej można to przeczytać. Natomiast Mark Waid przyzwyczaił mnie mimo wszystko do tego, że jest w stanie mnie w każdym swoim komiksie czymś tam zaskoczyć. Tutaj absolutnie nie był w stanie mnie zaskoczyć niczym. Jest to schematyczne do bólu, a poza tym wybiło to z rytmu tak naprawdę to, co Chip Zdarsky próbował zrobić Batmanie, w Batmanie. Więc on wykorzystuje postacie, które ma, odgrywają w tym momencie, w którym to Absolute Power się dzieje, istotną rolę w życiu głównych bohaterów, takich jak Superman, czyli mamy tutaj Brainiac Queen, mamy Failsafe'a, który się tutaj pojawia, który jest w ogóle out of character, biorąc pod uwagę, kim Failsafe był i, i co robił w nim Zur. I tak naprawdę nie wiemy, którym z nich ten robot, który się tutaj pojawia, jest. Tak, tutaj strzelam palcami, bo to się dzieje wszystko bardzo szybko, to jest szybko, dużo się dzieje, jest to bardzo dynamiczne, więc nawet nieźle się to czyta, wszystko. Nieźle, bo to nie można powiedzieć, że tu nie ma żadnego dramatu, tylko jak człowiek to przeczyta, to można to wymazać z głowy, no bo nic w gruncie rzeczy się nie zmieniło. To, co jest fajnie wykorzystane, to motyw, motyw fake newsów. To na pewno, że w gruncie rzeczy ten, kto kontroluje internet i ten, kto nam przedstawia różnego rodzaju obrazki, które nam się wyświetlają w formie czy to powiadomień na telefonie, czy w innej formie nam się wyświetlają, jak przeglądamy Facebook, czy inne media społecznościowe, on w gruncie rzeczy kontroluje rzeczywistość i może nam narzucić określony sposób rozumienia tego, kim ci superbohaterowie są, a kim nie są. To jest fajnie pokazane. Ale w gruncie rzeczy to jest środek do celu, a celem jest nawalanka głównych bohaterów z Amandą Waller i z jej ekipą. I tak, zaletą tego eventu jest niewątpliwie artysta, czyli Dan Mora, bo on rysuje naprawdę fajnie. On tu rysuje jeden cztery Absolute Power i to jest fajnie narysowane. Wadą jest na przykład to, że Nightwing nimi wszystkimi przewodzi, łącznie z tymi starymi, nazwijmy to superbohaterami. O ile tam Tytanami, to mógłbym uwierzyć, że on mógłby przewodzić, o tyle resztą to nie sądzę. Pomysł moim zdaniem zupełnie nieprzekonująco zrobiony. Jest dużo akcji, jest dużo Takich rzeczy, że jak człowiek to czyta, to się nie nudzi. Natomiast jakie mam spostrzeżenie? Ja sądziłem, że ten event mi wyjaśni, co się wydarzyło w Batmanie, a jest to tak chaotycznie zrobione, jeżeli chodzi o rolę tego failsafe'a tutaj, o to, co robi Batman, że ja nadal nie rozumiem do końca, co się w tym Dark Prisons wydarzyło. A więc myślę, że Dark Prisons, czyli to, co robi Zdarsky, no nie jest tutaj na piątkę u mnie, tylko jest na czwórkę i to w dodatku z minusem, ale myślę też, że nie jest to wina scenarzysty. Winę za to ponosi ten event, który Mark Waid albo ktoś z redakcji postanowił tutaj włączyć, który w gruncie rzeczy jest rodzajem komiksowego fast foodu. Jest to coś, czym od czasu do czasu fanów trzeba nakarmić na zasadzie takiej, że dobra, słuchajcie, trzeba im rzucić jakiś event. I na końcu będzie zjednoczenie tej ligi. Takim mankamentem jest to, że bardzo dużo wariantowych okładek zostało tu zmniejszonych. Mają pomniejszony format. Kompletnie nie rozumiem, o co chodzi. Zabieg jak dla mnie na bani i no, wydaje mi się, że trochę więcej stron można było wydrukować. Też ten ekologiczny papier zaczyna mnie coraz bardziej razić. A więc tak, jeżeli chodzi o Dark Prisons, jestem na tak, jeżeli chodzi o Nokturn, do samego końca jestem na nie, z gwiazdką, że ostatni tom, jeżeli ktoś jest zainteresowany, może sobie przeczytać i w sumie mu to wystarczy. Jeśli chodzi natomiast o ten Absolute Power, jest to przeciętne. Jak nie macie na co wydać kasy albo byłaby jakaś dobra promocja, to można sobie to spokojnie przeczytać. Nie omówiłem Batman Imposter i nie omówiłem tego jeszcze kilku rzeczy, dlatego że chcę mieć mniej więcej dwadzieścia minut na odcinek, ale one pojawią się na pewno w kolejnym Batman Pack. Ja to mam na uwadze, nie chcę was, was po prostu sobą zamęczyć. Także kolejne odcinki się pojawią. Z mojej strony to wszystko. No i pozdrawiam was serdecznie. Trzymajcie się. Wszystkiego dobrego. Polecam się nawzajem. Polecam się na przyszłość. Cześć. Trzymajcie się. Cześć.
You're like a circle that floats around me, keeping me safe and sound. And when I fall, you've tied a rope to me.